Zainteresował się, zagłębił się i cały swój majątek w to e, zainwestował.
Powołuje się na prawników, więc chyba jakichś prawników tam ma, nie to co, nie to co F T X.
To było łamanie embarga Stanów Zjednoczonych.
Jakby skąd są te pieniądze? Czy to były pieniądze użytkowników?
To jest KrypTOP, podcast Cyferium, w którym mówimy o najważniejszych postaciach świata krypto, o twórcach blockchainów, o szefach wielkich giełd, o tych, którzy są na szczycie, o tych, którzy z samego szczytu spadli na dno.
Można mu wierzyć na słowa, ale wiesz, pół miliarda to nie mało pieniędzy.
Stracić sześć milionów dolarów i nie mieć do kogo złożyć pozwu.
Oni się cały czas tam przepychają i, i Binance musi w pewien sposób odpierać zarzuty, tłumaczyć się i nowe, nowe sprawy wychodzą, e, wychodzą na jaw.
Zatajający, skorumpowani, krętacze, kryminaliści, oszuści, naganiacze i w końcu Changpeng Zhao.
Ale on cały czas się na to powołuje, tak? On, on powołuje się, że, że wszystko jest okej, a nie da się zbadać, co tam głęboko się dzieje, tak?
No to on sprzedał swoje mieszkanie, warte około miliona dolarów wówczas. No i on za to wszystko kupił bitcoiny. W ciągu dwóch miesięcy bitcoin spadł siedemdziesiąt procent.
Tak. Auć.
Czy on jest najbogatszy, jeśli chodzi o świat krypto w tej chwili?
No nie wiem, ale Binance jest największy. Czy on jest najbogatszy, to tak ciężko powiedzieć. Ale możemy sprawdzić. Mamy czas.
No bo sprzątnął swojego przeciwnika w pewnym sensie szachowym ruchem.
Przyczynił się, przyczynił się, bo wiesz, sprzątnął to tak zaraz.
No właśnie chciałem, żeby tutaj, wiesz, pojawiło się takie...
Chwila grozy.
Warto obserwować, co się będzie działo z Changpengiem Zhao.